Pieniądze, próżnia, człowiek i sztuczny śnieg. Film edukacyjny Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon, które tym razem połączyło swoje siły z Muzeum Inżynierii Miejskiej w Krakowie. Edukatorzy z obu instytucji spotykają się w starej zajezdni tramwajowej w Krakowie i tu wspólnie prowadzą pasjonujące eksperymenty w zaimprowizowanym na potrzeby tego spotkania laboratorium. To bardzo młodzi ludzie zafascynowani nauką. Dorota, Ola, Maciek, Andrzej i Rafał. Na dużym stole przykrytym czarną tkaniną mają dwie plazmowe kule ustawione na jego brzegach. To szklane kule, wewnątrz których trwają nieustanne wyładowania elektryczne, dziesiątki miniaturowych błyskawic w każdej sekundzie. Oczywiście to nie jedyne instrumenty wykorzystywane w doświadczeniach. Na stole pojawiają się m.in. pompa próżniowa, elektroniczny powiększalnik, regulowany zasilacz, termometr, laboratoryjne szklane naczynia i wiele innych akcesoriów. A wszystko to po to, aby odpowiedzieć na intrygujące nas pytania. Jak wytrzymałe są ludzkie włosy? Czy woda zawsze wrze w temperaturze 100 stopni? Jak zrobić śnieg w środku lata? Po co człowiekowi kości? I tym podobne. Młodzi edukatorzy dokładnie wyjaśniają eksperymenty, jakie prowadzą, jakich środków używają i jakie procesy prowadzą do efektów widocznych na ekranie. Niektóre doświadczenia ilustrowane są animacjami, aby łatwiej je było zrozumieć.
Czy wiecie, czym są fundusze europejskie? To środki pochodzące ze wspólnego budżetu państw członkowskich Unii Europejskiej. Pochodzące z nich pieniądze wspierają rozwój gospodarki oraz programów społecznych.
Dziś połączymy swoje siły i pokażemy Wam, co możecie zobaczyć w Muzeum Inżynierii Miejskiej.
Oraz uchylimy rąbka tajemnicy i opowiemy, co kiedyś znajdziecie w Małopolskim Centrum Nauki. Jesteście ciekawi? Zapraszamy!
Edukatorzy pochyleni nad szklanymi pojemnikami wrzucają do nich odrobinę czarnego proszku, z pojemników bucha wysoki słup pary. Logotyp Centrum Nauki Cogiteon.
Znajdujemy się w starej zajezdni tramwajowej Muzeum Inżynierii Miejskiej, w miejscu, w którym możemy zobaczyć ciągłość rozwoju komunikacji miejskiej.
W ciągu ostatnich kilku lat byliśmy w Krakowie świadkami wielu zmian. Nie byłyby one jednak możliwe, gdyby nie odpowiednie wsparcie finansowe. Modernizacja Muzeum Inżynierii Miejskiej, projekt Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon. Są to inwestycje, których realizacji zawdzięczamy nie tylko środkom z budżetu miasta i województwa, lecz także funduszom europejskim. To dzięki nim jesteśmy w stanie rozwijać się, tworzyć i zaskakiwać.
Do zrealizowania naszych projektów potrzebne są pieniądze oraz przestrzeń do działania.
Monetę stawiamy pod dużą zlewką i wlewamy do niej wodę. Jak widzimy, moneta tak jakby zaczynała znikać, ale po chwili pojawi się Za zlewką.
Znikająca i pojawiająca się moneta symbolizuje to, w jaki sposób fundusze europejskie są wykorzystywane. Pomimo iż na samym początku wydaje się nam, że pieniądze są cały czas wydawane, to tak naprawdę dzięki tym pieniądzom możemy zrealizować cele instytucji.
Pokazaliśmy to przy pomocy zjawiska fizycznego nazywanego całkowitym wewnętrznym odbiciem. Światło, przechodząc przez obszary o różnej gęstości, w naszym przypadku powietrze, szkło i wodę, załamuje się, czyli zmienia kierunek rozchodzenia się.
Komputerowa wizualizacja.
W Małopolskim Centrum Nauki Cogiteon będziecie mogli spodziewać się wielu atrakcji. Będą tu na Was czekać zajęcia w laboratoriach fizycznym, chemicznym, biologicznym, kuchennym, komputerowym oraz warsztacie. Do tego pokazy, strefa emocji i wykłady popularno-naukowe. Cogiteon to przede wszystkim wystawa stała o każdym z nas. Interaktywne eksponaty pomogą nam zgłębić tematy związane z człowiekiem. Obok budynku będzie zielona strefa wypoczynkowa z bezpłatnymi eksponatami plenerowymi. Nasz park będzie tworzyło aż 296 drzew, 465 krzewów i łąki kwietne. W ramach inwestycji powstanie też pierwszy w Krakowie spacerowy ogród na dachu. Będzie można z niego podziwiać zabytkowy pas startowy lotniska Rakowice-Czyżyny, a także krajobrazy roślinne różnych zakątków świata. Budynek będzie wyposażony w szereg rozwiązań proekologicznych, a cały będzie służył edukacji i popularyzacji wiedzy.
Zastanówmy się przez chwilę, z czego jesteśmy zbudowani. Możemy tu wymienić na pewno włosy, skórę, kości, ale jak te elementy wyglądają w dużym przybliżeniu? Przekonajmy się o tym.
Głównym składnikiem włosów jest keratyna. Grubość ludzkiego włosa waha się od 2 do 0,04 mm. To tak mało, że gdybyśmy ułożyli włosy jeden na drugim, to 100 włosów miałoby grubość skórki banana. Każdy z nas ma określoną ilość mieszków włosowych, z których wyrastają włosy. Najmniej włosów mają osoby o rudym kolorze włosów, trochę więcej bruneci, a najwięcej blondyni. Ludzki włos może wytrzymać obciążenie od 25 do 250 gramów. Do ludzkiego włosa przymocowujemy haczyk, na który nakładamy podkładki. Każda o masie 5 gramów.
Edukator wiesza kolejne podkładki na haczyku.
Mamy już 45 gramów, włos nadal nie chce się urwać. Dobra, i teraz co? Nie mam drugiego haczyka. Jak pokazało doświadczenie, 5-gramowe odważniki nie wystarczą. Nasz włos wytrzymuje obciążenie aż 85 gramów. Uśredniając ilość włosów na głowie i obciążenie, okazuje się, że ludzkie włosy mogą wytrzymać od kilku do kilkunastu ton.
A teraz spróbuję znaleźć jakieś skazy na własnej skórze. Skóra w ciele człowieka stanowi aż 15% jego masy. I jeśli na przykład ważysz 45 kg, to masa twojej skóry będzie wynosiła niemal 7 kg. Powierzchnia skóry to około 2 metry kwadratowe. Na jej powierzchni czasem możemy zaobserwować różne zmiany, czy to w postaci blizn, znamion, czy też pieprzyków. Większość pieprzyków powstaje wskutek działania promieniowania słonecznego na skórę. Pod jego wpływem komórki zawierające barwnik o nazwie melanina zaczynają się dzielić. To właśnie melanina decyduje o kolorze naszej skóry. Skóra jednak nie jest jednolita. W zależności od części ciała będzie ona różniła się grubością. Najcieńsza skóra znajduje się na powiekach, najgrubsza zaś na stopach.
Dorosły człowiek ma 206 kości, a niemowlę aż 300. Część kości po prostu z wiekiem się zrasta. Najmniejsza z kości ma 3 mm i znajduje się w uchu, a nazywana jest strzemiączkiem. Największa kość to kość udowa. Kości są rusztowaniem dla naszych narządów wewnętrznych, chronią je oraz przymocowane są do nich mięśnie. Mamy tutaj kość ssaka. Jej nasada zbudowana jest z gąbczastej tkanki, trzon kości stanowi tkanka zbita. Kość jest pokryta okostną, czyli warstwą kości, która je chroni i odżywia.
Większość ludzi, a zwłaszcza ci najmłodsi, są ciekawi świata. Pragną poznawać nowe rzeczy i zdobywać doświadczenie. Zapewne każdy z nas marzył o tym, by dokonać jakiegoś przełomowego odkrycia, które zmieniłoby zupełnie oblicze świata. W Cogiteonie będziecie mogli wcielić się właśnie w takiego odkrywcę i wykonując różne doświadczenia, zdobędziecie nową wiedzę, dzięki której będziecie mogli odpowiedzieć sobie na pozornie niemądre pytanie. Czy woda zawsze wrze w 100 stopniach Celsjusza? Do zlewki wlałem wodę o temperaturze pokojowej, która wynosi dokładnie 19,8 stopnia Celsjusza. Następnie zamykam komorę próżniową i włączam pompę. Powietrze, które znajduje się wewnątrz klosza, zostaje powoli wysysane na zewnątrz. Zmniejszona ilość powietrza skutkuje obniżeniem ciśnienia wewnątrz naszej komory. Wraz ze spadkiem ciśnienia spada również temperatura wrzenia wody. Możemy zauważyć, że na powierzchni wody pojawiają się bąbelki. Świadczy to o tym, że nasza woda wrze, mimo iż nie dostarczyliśmy ciepła. Sprawdźmy, czy temperatura wody uległa zmianie. Temperatura wody spadła i wynosi obecnie 18,4 stopnia Celsjusza.
Próżnia to w uproszczeniu przestrzeń, gdzie nic nie ma, nawet powietrza. Jeżeli nie ma tam powietrza, to nie może się tam rozchodzić również dźwięk. Zaraz, zaraz, ale przecież w filmach science fiction, na przykład w Gwiezdnych Wojnach, słyszymy wybuchy i wystrzały w kosmosie. Czy to w ogóle jest możliwe? Sprawdźmy to. Dzwonek umieszczamy pod kloszem i podłączamy do niego napięcie.
Słyszymy, że dzwonek dzwoni. Teraz spróbujemy odpompować powietrze za pomocą pompy. Po odessaniu powietrza spod klosza dzwonka praktycznie nie słychać. Znaczy to, że dźwięk nie ma się jak rozchodzić. W związku z tym w Gwiezdnych Wojnach, gdyby rzeczywiście wszystko działo się w kosmosie, bitwy, wybuchy i wystrzały, panowałaby zupełna cisza.
Widzieliśmy już, że woda i dźwięk w próżni zachowują się nieco inaczej. A gdyby w próżni umieścić coś nieoczywistego, na przykład piankę do golenia? Do wykonania tego doświadczenia będziemy potrzebować jakiegoś naczynia. Ja wykorzystam zlewkę. Do jej wnętrza wleję troszeczkę pianki do golenia. Następnie zamykam komorę próżniową i włączam pompę.
Pianka pęcznieje, podnosi się w naczyniu.
Pianka do golenia w swej porowatej strukturze posiada zamknięte pęcherzyki powietrza. Po włączeniu pompy objętość powietrza znajdującego się w pęcherzykach wzrasta, tym samym zwiększając objętość całej pianki. Po wyłączeniu pompy i otwarciu zaworu
Pianka opada.
nasza pianka skurczy się. Gdy już odkryjemy naukowe tajemnice i zdobędziemy odpowiednią wiedzę, możemy ją wykorzystać, na przykład do stworzenia prostego pojazdu.
Do skonstruowania naszego pojazdu będą nam potrzebne bateria AA, okrągłe magnesy neodymowe o średnicy baterii i zwinięty drut miedziany o średnicy nieco większej niż nasza bateria. Do naszej baterii doczepiamy z jednej i z drugiej strony magnesy i tak skonstruowany pojazd umieszczamy w naszym zwoju.
Bateria przesuwa się wewnątrz rurki z drutu.
Zastanówmy się przez chwilę, jak działa nasz pojazd. Dołączając magnesy neodymowe do biegunów naszej baterii wewnątrz spirali, prowadzimy do zamknięcia obwodu elektrycznego. Prowadzi to do przepływu prądu, który przez wzgląd na kształt drutu wielokrotnie okrąża baterię. Powoduje to powstanie pola magnetycznego, które oddziałuje z polem magnetycznym wytwarzanym przez magnesy neodymowe. Prowadzi to do powstania siły motorycznej, która pcha naszą baterię.
Na naszej nowej wystawie stałej zabierzemy Was w podróż po różnych dziedzinach inżynierii miejskiej. Wspólnie z nami dowiecie się, dlaczego niektóre miasta powstawały szybciej, niektóre wolniej, jakie czynniki determinowały, że nasze miasta zmieniały się razem z naszymi potrzebami, czyli potrzebami mieszkańców. Wspólnie z nami, przechodząc przez kolejne pomieszczenia naszej wystawy, dowiecie się, jak powstawała w miastach kanalizacja, jak na przykład wyglądał transport w miastach, ale także wspólnie z nami dowiecie się, jak te nasze miasta dawniej oświetlano, bo nie wiem, czy wiecie, że na początku używano do oświetlania miast właśnie naszego oleju rzepakowego. Dopiero później nasz polski wynalazca Ignacy Łukasiewicz skonstruował lampę naftową. Dopiero długo, długo później pojawiła się żarówka. No i właśnie o niej będzie kolejne doświadczenie, na które Was zapraszamy.
Wykonamy teraz doświadczenie, w którym pokażemy różnicę między działaniem zwykłej żarówki a świetlówki. W tym celu będziemy potrzebować takich kul plazmowych. Przyłożymy najpierw tą naszą zwyczajną żarówkę żarnikową do naszej kuli. No i widzimy, że za bardzo nic się nie dzieje. No to co, spróbujemy z naszą świetlówką. Coś się zaczyna dziać, jednak chyba jest tutaj za jasno. Potrzebujemy mniej światła.
Światło gaśnie.
Nasza świetlówka zaczyna dość jasno świecić. Sięgnijmy po większy kaliber. Świeci porządnie. Ale co tutaj się dzieje? Nasza kula plazmowa jest wypełniona rozrzedzonym gazem, który pod wpływem wysokiego napięcia ulega jonizacji, a wokół niego wytwarza się zmienne pole elektromagnetyczne. Natomiast nasza świetlówka jest wypełniona gazem szlachetnym lub oparami rtęci. I właśnie te gazy zostają wzbudzone i świecą. No to chyba już czas włączyć światło.
Światło wraca.
Żarówka nie świeci, ponieważ źródłem światła w niej jest włókno wykonane z wolframu, który świeci dopiero po rozgrzaniu go do bardzo wysokiej temperatury pod wpływem przepływu prądu elektrycznego. Dawniej jako żarnika używano grafitu. Teraz pokażemy Wam doświadczenie z jego wykorzystaniem. Do doświadczenia potrzebujemy grafitowego rysika od ołówka, który umieszczamy pomiędzy dwoma przewodami i włączamy napięcie. Grafit jest dobrym przewodnikiem, dlatego podłączenie go do napięcia powoduje przepływ prądu elektrycznego. Rozgrzewa się, ponieważ prąd, przeciskając się przez jego strukturę, natrafia na pewien opór. Taka żarówka nie świeci zbyt długo, bo w obecności tlenu z powietrza grafit się przepala. Z tego powodu w bańkach żarówek stosuje się wypełnienie neutralnym gazem.
Chcielibyśmy powiedzieć Wam o kolejnym przedsięwzięciu, które jest realizowane z funduszy europejskich, czyli o zimowym ogrodzie doświadczeń. Jego główną atrakcją będzie tor saneczkowy. A skoro już o zimie oraz o saneczkach mowa, to fajnie byłoby zrobić śnieg. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób możecie domowym sposobem stworzyć swój własny śnieg. Będzie mi do tego potrzebna pianka do golenia oraz soda oczyszczona. Ja tutaj mam 1 kg. Zobaczymy, ile jej zużyję. Piankę do golenia należy wpuścić do jakiegoś naczynia, najlepiej przezroczystego. Troszkę się można pobrudzić. I powoli musimy dodawać do środka sody oczyszczonej, mieszając całą masę. Będzie. Widzę, że powoli zaczyna nam się już tutaj formować śnieg, ale jeszcze troszeczkę trzeba dodać naszej sody. W zależności od tego, ile tej sody dodamy, to śnieg będzie bardziej lub mniej sypki. Ja sobie zrobię taką konsystencję, która pozwoli mi ulepić bałwana.
Bałwan rozpada się po dołożeniu drugiej kuli.
Aha, coś nie wyszło. Można by to było zdublować?
Nasz bałwan jest gotowy. Taki śnieg możecie zrobić samodzielnie w domu i spróbować ulepić z niego bałwana albo inne śniegowe rzeźby. Symbolicznie łącząc nasze zespoły, zapraszamy Was na wydarzenie, które odbędzie się 10 października w Muzeum Inżynierii Miejskiej w Krakowie na ulicy Świętego Wawrzyńca 15. Przygotujemy dla Was dużo doświadczeń naukowych, a także pokaz pod tytułem Wyprawa na inną planetę. Jeśli chcecie się przekonać, jakie warunki tam panują oraz jakie niebezpieczeństwa czyhają na osoby odwiedzające te niezbadane tereny, musicie koniecznie być z nami. Ilość miejsc ograniczona, obowiązują zapisy.
To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że wynik naszej współpracy Wam się podobał i zainspirował do naukowych wyzwań. Oczekując na wydarzenie, oglądajcie inne filmy z kanału YouTube Małopolskiego Centrum Nauki Cogiteon oraz odwiedźcie wystawę Futuronauci Muzeum Inżynierii Miejskiej. Do zobaczenia!
Logotypy Dni Otwarte EU i Muzeum Inżynierii Miejskiej.